O naśladowaniu Najświętszej Maryi Panny na każdy dzień roku. Jednej Maryi życie nauką jest dla wszystkich. Święty Ambroży. Wprawdzie Jego obecność wpaja ci, kiedy go przyjąłeś, wielkie chęci do cnoty. Czynisz mu nawet obietnice, ale tak chęci jak obietnice wkrótce wietrzeją. Nie tak postąpiłbyś z jakimś ziemskim panem, który by cię obdarował swymi odwiedzinami. Gdy ktoś jest czuły na dobrodziejstwa jakiegoś przyjaciela, ach, jakże stara się oświadczyć mu swą wdzięczność. Miłość nie jest spokojna, póki nie znajdzie sposobów wypłacenia się z podziękowania. Czy zależy ci, mój synu, na tych okazjach do cnoty, z których korzystali święci po komunii, dla okazania Jezusowi, jak są wdzięczni za łaskę, którą w niej odebrali? Jezus domaga się nade wszystko czujności nad afektami tak, aby żaden z nich nie był nie dla Niego. Gdybyś z pilnością czuwał nad samym sobą po komunii, utrzymałbyś się przy nabożeństwie, które miałeś komunikując. Ta czujność po każdej komunii jest najlepszym przygotowaniem do nowej komunii.